Siemanko widzowie, tutaj Fan MPK Lublin. Dzisiaj taki nietypowy filmik, ale to będzie według mnie taki Q&A. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, przepraszam, nie pokazać, odpowiedzieć na wasze komentarze. Tutaj właśnie z filmów. Tak jak na początek zawsze was proszę o łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Tutaj gdzieś jest subskrypcja albo dzwoneczek. Dobrze, na początek może się zajmijmy filmem, który mnie oszołomił po prostu. Filmik z mojego nowego miasta. Bardzo serdecznie polecam zajrzeć. To jest najnowszy short. Proszę bardzo. I zobaczmy, ile wyświetleń w ile minut. Proszę bardzo, 15 minut. 558 wyświetleń. Pomóżcie mi dobyć do naszego rekordu wyświetleń. Dajmy radę do 10 tysięcy osób. Może damy radę, może. Mówię może. Nas jest niestety na kanale 200, więc dobijmy. Może chociaż 5000 osób na tym kanale, co? Tyle, ile jest wyświetleń, wbijajcie każdy po subiku. Dobra, i sprawdzamy. O, ostatni film ze wczoraj. Proszę bardzo. I jeżeli jeszcze go nie widzieliście tak samo, to zajrzyjcie na niego i wybierzcie którąś z tych opcji. A ja wam teraz przeczytam komentarze, które chłopaki napisali. Dobrze, tutaj Strachu 321 napisał, bardzo serdecznie pozdrawiam, napisał: a jakie masz gry? Zapytał mnie. To dobra, to ja ci już odpowiadam, Strachu, oczywiście serdecznie cię pozdrawiam. Tak jak was wszystkich widzów. Ja mam gry tak, właśnie tak jak jest napisane: Bus Simulator 21, Bus Simulator 18, Roblox. Robloxa uwielbiam po prostu, to jest moja ulubiona gra z tych wszystkich. Ale jeszcze mam, ja mam OMSI 2, mam jeszcze, co ja mam? OMSI 2 widziałem tam jeszcze u jednego widza na kanale, bo ja zawsze przyglądam, jak ktoś mi tam komentarz pisze, to ja zawsze później jego kanał przeglądam i oczywiście subskrybuję ja jego kanał też, bo mam nadzieję, że właśnie ta osoba też mnie subskrybuje, ale ja wtedy to tak, były dwa busy 18 i 21, Roblox, OMSI 2, Train Simulator i postaram się jeszcze załatwić jakąś fajną grę dla was, może o pociągach. Jakiś Tram Simulator, coś takiego. <clears throat> Dobrze, patrzymy dalej. Tutaj nic, nic. O. Pod filmem, jak jechałem do Trójmiasta tym autobusem, co nagrywałem szóstkę, drugi kurs o 5:07, Adam MK, MKM napisał fajnie. No fajnie, fajnie. Bardzo serdecznie też pozdrawiam Adama. Przejrzyjmy sobie jeszcze tam. Chyba tutaj był komentarz. Gdzieś tu jeszcze są. Dajcie mi minutkę. O wiem, na takim dłuższym filmie. W Zamościu. W Zamościu kto mi napisał? Damian Transport. Proszę bardzo, napisał. Super. Jest więcej? Odpowiedziałem oczywiście na ostatnim dłuższym filmie, że nie ma. Też sobie na niego zajrzyjcie. To jest dłuższy film, tam jest napisane, że jest poświęcony oczywiście jemu. Tak, to jest poświęcony film specjalnie dla ciebie. Pozdrawiam cię jeszcze raz bardzo serdecznie. On widziałem właśnie, że teraz też nagrywa OMSI 2. Możemy go zasubskrybować. Proszę bardzo, Damianie. Jest twój kanałek. Proszę bardzo. Subskrybujemy. Oj. Subujemy. Jeszcze dzwoneczek pamiętajmy. Pamiętajmy. Oj, u mnie się nie da zostawić dzwonek. Nie, da się, dobra. Jest subik z białym dzwoneczkiem. Zostawiłem u ciebie na kanale, więc masz już tam te 70 subów. Sprawdźmy jeszcze inne komentarze. To może zobaczymy się za chwileczkę, żebym mógł poszukać te filmy, w których są komentarze. Widzimy się za minutkę. Okej, mam już pierwszy film. Pod filmem, gdzie grałem na pianinie z kolejną wizytą na lotnisku Chopina, napisał It's nie Nieter, to jest nazwa oczywiście tej osoby, napisał wow. Wow, no. Ale powiem wam, zawsze jest stres, jak tam przyjeżdżam. Jak jadę do Warszawy na jakiś wypad jednodniowy, to zawsze tak, a zajedźmy na to lotnisko Chopina, znowu nagram, znowu zobaczymy, jak mi pójdzie, czy dużo ludzi będzie, czy nie. Tak jak zawsze gram, to taki stres mnie wtedy łapie. Ale się cieszę z tego, bo mogę fajnie zagrać, mogę zagrać dla ludzi. Dobrze, szukamy dalej. O! Kultowy film.
Na żądanie.
Edicik. I tutaj mamy w komentarzu Miłośniczek napisał, brat nie oznaczył, że ja zrobiłem. Przepraszam cię, miałem niestety powód, ale już pozdrawiam bardzo serdecznie. To on mi zrobił tutaj, proszę bardzo. Tutaj na dole był napis właśnie fan MPK Lublin, tam jest, ale zasłonięty właśnie. Więc bardzo jeszcze raz dziękuję. Ale miałem powody, żeby... Nie, miałem powód, niestety. W tym czasie akurat. <clears throat> No i dobra, i tutaj robiłem ankiety. Z odjazdów tym razem to już było. I tutaj mamy tak. Zapytałem was, gdzie mamy nagrywać. Moja dzielnica Kalinowszczyzna, bo ja mieszkam na Kalinie w Lublinie, czy centrum Śródmieście? 32 głosy łącznie, 81% na centrum, 19% na Kalinowszczyznę, więc piszcie, gdzie chcecie. W komentarzach tym razem. Zobaczę, ile jest więcej osób tam. No i dobra, i co mam nagrywać? Autobusy, pociągi. Słuchajcie, i tutaj mamy napisane. Filipino napisał, przepraszam, Filipino B4H napisał miesiąc temu pociągi. Mocne chyba, to o to mu chodziło. I są fajne, 103, nie wiem, o co chodzi z tym 103. Beata Bielak napisała i załóż nowy. Nie będę zakładał nowego, bo dla mnie to się po prostu nie opłaca, mam też powody. Tak jak wy pewnie macie z niektórymi swoimi sprawami gdzieś. No i dobra, i 32% na autobusy, 68% na pociągi. Pociągów będę nagrywał też dużo, przeważnie z gier, ale też lubię pociągi, chyba się na nie też przerzuciłem tak samo jak na autobusy. Ale nazwa chyba zostaje na razie taka sama, fan MPK Lublin będzie. Dobra, tutaj mamy dalej. Na 22 to nagrywałem, to jest już dłuższy film i tutaj komentarze, Miłośniczek napisał, ale speedrun. No akurat wtedy kierowcy się mega śpieszyło, bo już był odjazd, tak samo jak i mi, bo byłem wtedy akurat tam z Miłośniczkiem. Bardzo serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. <clears throat> A my patrzymy dalej. Dobra, dalej mamy Ursusa. Nic. Tutaj Mercedes Citaro czy Conecto? Ja osobiście wolę Mercedesa Citaro. <clears throat> Lepsze po prostu dla mnie są, ładniej wyglądają w środku. No po prostu. O, i dobra. I tutaj to pytanie, na które chciałem odpowiedzieć i oczywiście odpowiedź napisaną mi w komentarzach. Fan Eurowizji napisał: sorry za 9 minut spóźnienia. Nie wiem, za co tu przepraszać, to ja nie wiem. Adam MK, MKM napisał 11 dni temu: to Solaris Urbino 12 Electric. Tak, bardzo przepraszam, ja się tutaj pomyliłem, bo ja z przyzwyczajenia piszę 18, bo ja mam tą grę Bus Simulator 18. Czasami, często po prostu w nią gram poza kamerami i z przyzwyczajenia tak napisałem. Bardzo jeszcze raz przepraszam. Tak, to jest Solaris, masz rację. Urbino 12. Kolejny filmik. Kto lubi MPK, zostawia serduszko w komentarzu. Zostawił fan Eurowizji, Matix, Kacpi. No. I tutaj jeszcze co wolisz. Kolejny filmik z zielonej, tym razem z przelotów. Solaris Urbino 18 czy Autosan City 12. Ja zrobiłem właśnie ankietę taką. Jest łącznie 58 głosów, 76 na Solarisa, na Autosan jest 24 głosy. Więc tutaj akurat Autosan przegrywa. Solarisy są dla mnie fajne, mega mi się podobają, ale Autosany też nie są złe. Bądź mają swoje lata, ale dla mnie wyglądają jak nowiutkie. Dobra, tutaj nic. Dobra. Okej. O, i teraz tutaj filmik. Napiszcie w komie, jakie to miasto. Miała być jaka to stacja, znów się pomyliłem. To było kręcone kilka miesięcy, chyba 3 miesiące, tak, 3 miesiące temu. I tutaj ktoś napisał Ghosty. Przetłumaczmy na polski, podobało mi się. Tak jest według tutaj AI. A Repcak napisał Lublin Zachodni. Brawo, ty jedyny zgadłeś. Według mnie to chyba tyle na dziś. Nie pozostaje mi nic jak zaproszenie Was na kolejne filmy, które wyświetlają się Wam tam na dole. Kliknijcie sobie w ten przycisk, w moją ikonkę i tam wyświetli Wam się cały kanał z różnymi filmami, których jeszcze na pewno nie oglądaliście, a jeżeli któryś już oglądaliście, pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę pod każdym filmem i tym, którym Też oglądaliście. Dobrze, w takim razie ja odpowiedziałem na te pytania, na które mogłem, dałem radę. I na te, które już właśnie teraz są, ale film jest już za długi, więc ja się z wami żegnam. Ale pamiętajcie, 210 subów, lecimy do Zamościa znowu, bo tak jak napisał tam Damian Transport, zapytał, czy jest tego więcej. Damian, ja się zapytam jeszcze raz, może nie widziałeś tamtych filmów, tamtego ostatniego, który właśnie dedykowanie dla ciebie ci wysłałem. Napisz szczególnie, co byś chciał jeszcze zobaczyć. Bo ja naprawdę mieszkam na Lubelszczyźnie, możemy pojechać do Chełma pociągiem, możemy pojechać do Zamościa, możemy pojechać do Łęcznej, wszędzie. Wszędzie, a więc ja odkładam już telefon, bo dzisiaj dużo nagrywałem, a więc lecimy jeszcze do miasta z Lego, poprawimy coś i robimy kolejne filmy. Trzymajcie się, do zobaczenia, nara!